Witaj. Chcę się zgłosić do turnieju.
Naturalnie. Najpierw załatwmy formalności. Na prośbę Guillaume'a zbadałem twoją historię pod kątem heraldyki.
Jakie rezultaty przyniosły twoje badania?
Z moich ustaleń wynika, że możesz wystąpić jako Geralt z Rivii
A to niespodzianka.
lub jako wielmożny Ravix z Czteroroga. Nie co roku zdarza nam się uczestnik, który może się poszczycić aż dwoma herbami. Które miano wybierasz?
Ciekaw jestem, czego się dowiedziałeś o Geralcie z Rivii.
W roku tysiąc dwieście sześćdziesiątym siódmym niejaki Geralt, członek cechu wiedźmińskiego, został pasowany na rycerza przez królową Mewę i mianowany Geraltem z Rivii. Była to nagroda za specjalne zasługi odniesione w bitwie o most na Jarudze. Zakładam, że waszmość wie, o jaką bitwę chodzi.
Hm, to były czasy. We dwóch z Cahirem poprowadziliśmy garstkę Nordlingów przeciwko Nilfgaardzkiemu oddziałowi. Wygraliśmy bitwę, bo koniecznie musieliśmy się przedostać na drugi brzeg rzeki. Ravix z Czteroroga? Jak się do tego dokopałeś?
Tutaj, w Toussaint, traktujemy heraldykę poważnie. Jedna wizyta w książęcych archiwach wystarczyła, żeby zdobyć wszystkie potrzebne dane. Pod mianem Ravix z Czteroroga wystąpiłeś na uczcie z okazji piętnastych urodzin królewny Pavetty, córki królowej Calanthe z Cintry.
Zgadza się. Nazywam się Geralt. Nie będę występować pod pseudonimem.